Yeah.
Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak wyłączyć sobie funkcję Windows Messanger w naszym Windows XP. Uruchamiasz menu Start, wszystkie programy. Znajdujesz funkcję Windows Messanger, otwierasz ją. Najprawdopodobniej ten tutorial jest przydatny dla osób, którzy zainstalowali Windowsa i nie wiedzą, jak ją wyłączyć. Więc proszę bez głupich komentarzy. Więc tak, on na pewno powinien przy starcie systemu uruchomić się sam. Otwieramy go i jak widać, jest tu Windows Messanger i wchodzimy w... właśnie wyskoczy nam takie okno. Mamy tutaj funkcję opcje i tutaj będzie połączenie. Musicie znaleźć sobie uruchom funkcję preferencje i ogólnych musicie odznaczyć funkcję uruchom program Windows Messanger podczas uruchamiania systemu Windows. Tak, jeżeli chcecie kompletnie wykluczyć, żeby nawet nie pracował w tle, także to odznaczacie. Pokaż mnie jako z dala od komputera, jeśli nie wykazuje aktywności, to to możecie zostawić. Dajecie OK i zamykacie go. Zamykacie ją. Przy następnym uruchomieniu komputera najprawdopodobniej opcji już powinno nie być. Myślę, że tutorial się przydał i dodaję, jest to tutorial dla początkujących użytkowników i tych, którzy niedawno zainstalowali na swoim komputerze system operacyjny. Cześć!